Dzień dobry, witajcie, tu Paulita. Dzisiaj rano dostałam taki wspaniały prezent i powiem Wam, że jestem zachwycona tym, co jest w środku. Wy też na pewno jesteście ciekawi, co tam jest. Zaraz Wam wszystko pokażę. Musicie dać mi chwilkę. No i zobaczcie, moi mili, co przyjaciele dla mnie zrobili. Naprawdę, jestem tak zachwycona tym, że nie, no nie mogę nawet, nie wiem, jak to wyrazić. Pod dom z dostawą dostałam. No takie cuda. Dorotka mi wykonała. Ale to jeszcze nie koniec, kochani. Za chwilę zwracam. I jeszcze jeden do mnie dziś dotarł. Będzie się działo w kuchni. Te fartuszki mnie nastrajają i do działania popychają. Zobaczcie, jakie wspaniałe. No po prostu jestem zachwycona. I jeszcze coś mam dla Wam do pokazania. W tych fartuszkach naprawdę będę szalała i warzywa do Thermomixa swojego rzucała. Na waromy coś zrobimy albo jakieś inne danie przyrządzimy. Te fartuszki mnie naprawdę pchają do działania. Będzie się działo, zobaczycie, w kuchni będzie powietrze wirowało, pomidory same będą się wrzucały i dania same gotowały. Dorota, jesteś wspaniała, naprawdę. Nie wiem, no naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Parę słów do mikrofonu ci powiem. Dziękuję ci bardzo. Dzięki tobie, najlepszej kobiecie na świecie, będę sobie gotowała i o tobie cały czas myślała. Dorota, pozdrawiam cię mocno i pamiętaj, ja nie umiem nawet serduszka z wrażenia zrobić, bo mi <laughs> ręce się trzęsą. Dziękuję ci, kochana, naprawdę dzięki wielkie, pozdrawiam i niedługo, już niedługo się spotkamy, o fartuszkach pogadamy. Buziaki. Aha, jeszcze kolana pszczoły zrobimy i interes będziemy dalej nakręcić. I, i fajny interes nakręcimy. Pozdrawiam cię, kochana. Dziękuję ci bardzo, naprawdę, z całego serca. Pa!